No ja akurat nie jestem fanem mówienia, że się jest introwertykiem, ekstrawertykiem, bo to są tylko tendencje, które są mocno naciągane w dzisiejszych czasach i wiele osób mówi sobie, o, ja jestem introwertykiem, bo ludzie zabierają mi energię. Nie generalizuj. Chujowi ludzie zabierają ci energię, a to jest bardzo ważny szczegół. Na pewno masz w swoim życiu chociaż jedną osobę, którą jak się spotykasz, to czujesz się bardziej naenergetyzowany, masz w sobie więcej pozytywności, więcej sprawczości, czujesz się lepiej. Na pewno tak jest. Więc, a jeżeli nawet teraz takiej osoby nie masz w życiu, no to pewnie gdzieś miałeś w przeszłości. No prawdopodobnie tak jest. Więc nie mów, że jesteś introwertykiem, bo to jest generalizacja, która zabiera ci sprawczość z twojego życia. Zamykasz sobie bardzo wiele dróg. Po prostu otaczasz się w tym momencie chujowymi ludźmi, którzy zabierają ci energię. Znaczy też nie chujowymi w kontekście, że coś z nimi jest nie tak, bo często to są po prostu osoby, które swoim vibe'em nie pasują do nas i tyle. To nie jest tak, że są jacyś uszkodzeni, tylko po prostu ich vibe nie jest czymś, co pasuje do naszego lifestyle'u, do naszych celów, naszych wartości, którymi chcemy żyć. Więc naturalnym jest, że tacy ludzie będą nam zabierać energię, a my będziemy ją zabierać im.